Wielce czcigodni drodzy bracia w kapłaństwie, księże rektorze Wyższego Seminarium Duchownego Archidiecezji Krakowskiej wraz z przełożonymi tegoż seminarium, księże rektorze Papieskiego Wydziału Papieskiego Uniwersytetu Jana Pawła drugiego w Krakowie, prześwietna kapituło, wraz z księdzem profesorem dziekanem, księże kanclerzu, wielebne siostry zakonne, drodzy siostry i bracia, rodzice, rodzeństwo, przyjaciele tych kandydatów do prezbiteratu, drodzy diakoni, wszyscy drodzy memu sercu siostry i bracia. Dzisiejsze czytania mszalne mówią o losie trzech apostołów. Najpierw o losie Piotra. Szczególny dialog między nim a Jezusem. Gdy Piotr ujrzał Jana, zapytał: Panie, o co z tym będzie? A Pan Jezus mu odpowiedział: Jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, co tobie do tego? Ty pójdź za mną. Ma iść za Chrystusem. A w uszach i w sercu bardziej Piotra brzmią jeszcze słowa, które przed chwilą od Chrystusa usłyszał. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, Jezus rzekł do Piotra: pójdź za mną.
Dalej święty Paweł. Przybył, dźwigając kajdany, z Jerozolimy do Rzymu. Ale pozwolili mu zamieszkać w pewnym domu. Był to w gruncie rzeczy areszt domowy. Tam zaprosił wybitnych mieszkających w Rzymie Żydów i rzekł do nich: nie uczyniłem, bracia, nic przeciwko narodowi lub zwyczajom ojczyznym, a jednak wydany zostałem jako więzień w ręce Rzymian. I przez całe dwa lata pozostawał w wynajętym przez siebie mieszkaniu i przyjmował wszystkich, którzy do niego przychodzili, głosząc Królestwo Boże i nauczając o Panu naszym Jezusie Chrystusie zupełnie bez przeszkód, swobodnie. I miał w sobie tę moc głoszenia prawdy o Chrystusie. Bo tuż przed opuszczeniem Jerozolimy zobaczył w nocnym widzeniu Chrystusa, który mu rzekł: odwagi, trzeba, żebyś i w Rzymie świadczył o mnie tak, jak dawałeś o mnie świadectwo w Jerozolimie. I na koniec święty Jan. Dawne świadectwa, między innymi Tertuliana w De Prescriptione Hereticorum, a także później w Złotej Legendzie. Mówią o tym, że został jako ostatni z żyjących jeszcze apostołów uwięziony za cesarza Domicjana, aresztowany, przywieziony do Rzymu, skazany na śmierć, poprzedzoną, jak to było w zwyczaju rzymskim, biczowaniem. Śmierć miała, miała być okrutna i bardzo bolesna. Wrzucenie do kotła wrzącego oleju. Ale Chrystus zlitował się nad nim. I olej, który miał być przyczyną jego mąk, stał się czymś, co go umacniało i orzeźwiało.
A cesarz Domicjan, przypatrujący się tej egzekucji, przerażony, że Jan jest chroniony jakąś dziwną mocą z wysoka, kazał go wydobyć z kotła i bojąc się jakiejś kary, która mogła go spotkać, a nawet i całe państwo, skazał Jana na wygnanie na skalistej wyspie na Morzu Egejskim Patmos. I tam właśnie Jan stał się uczestnikiem nadzwyczajnych wizji, które przekazał Kościołowi w Apokalipsie. Wspólne dla nich wszystkich, dla Piotra, dla Pawła, dla Jana, jest jedno miejsce, wieńczące w jakiejś mierze ich apostolską posługę. To Rzym. Po dzień dzisiejszy znajdują się, możliwe są do zwiedzania nawet resztki areny, na której został Piotr ukrzyżowany. W cyrku Kaliguli, zwanym także cyrkiem Nerona, ukrzyżowany głową na dół, pochowany nieopodal u stóp watykańskiego wzgórza. Gdy chodzi o Pawła, jeszcze dzisiaj wskazuje się miejsce, w którym przebywał w owym areszcie domowym, przy ówczesnej Via Lata, dzisiaj Via del Corso, gdzie zachowały się według tradycji także ślady świętego Piotra, który odwiedzał Pawła w jego uwięzieniu. I także gdy chodzi o świętego Jana Apostoła, tam gdzie miał ponieść okrutną śmierć, znajduje się niedaleko Porta Latina Chiesa di San Giovanni in Oleo, kościół świętego Jana w Oleju. Ośmioboczna kaplica, wspaniała, renesansowa, wzniesiona przez Bramantego, odrestaurowana i przebudowana przez wybitnego artystę czasów baroku Borrominiego.
Te miejsca ciągle przemawiają. Ale bardziej przemawiają ich postawy, ich świadectwo dane Chrystusowi. Piotr poszedł za Chrystusem, tak jak mu Chrystus nakazał, do końca, na krzyż. I tylko na swoje życzenie został ukrzyżowany głową na dół, bo nie, chcia, nie czuł się godny umierać tak jak jego mistrz. Paweł dawał świadectwo o Chrystusie do końca. I dzisiaj wskazuje się miejsce, gdzie poniósł męczeńską śmierć w opactwie Tre Fontane i gdzie został później pochowany przy Via Ostiense. Nad jego grobem wznosi się wspaniała bazylika jeszcze z czasów Konstantyna. I szczególne świadectwo, które dał o Janie Kościół w tym niezwykłym dopisku wieńczącym Ewangelię umiłowanego ucznia Chrystusowego. Ten właśnie uczeń daje świadectwo o tych sprawach i on je opisał. I za tym kryje się jeszcze jedne, jedno znamienne dopowiedzenie. Wiemy, że jego świadectwo jest prawdziwe. I Kościół także wie, że świadectwo, jakie o Chrystusie dali Piotr i Paweł, jest także prawdziwe. I tak wyglądają dzieje Kościoła, zbudowanego na fundamencie apostołów. Kościoła, którego węgielnym kamieniem jest Jezus Chrystus. Świadectwo budowane na prawdzie. Jakże niezwykłą rzeczą jest to, o czym dowiedzieliśmy się zupełnie niedawno. W książce Benedykta szesnastego Czym jest chrześcijaństwo? Testament duchowy. W książce, która została opublikowana już po śmierci tego najwybitniejszego teologa naszych czasów.
Tam jest jeden bardzo szczególny tekst. Katolickie kapłaństwo, a w nim wyznanie, jakie papież Benedykt szesnasty, Józef Ratzinger, zamieścił o swoim przygotowaniu bezpośrednim do przyjęcia święceń kapłańskich. Było to dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, zatem siedemdziesiąt dwa lata temu, kiedy w przeddzień przyjęcia święceń sięgnął do tekstu modlitwy arcykapłańskiej Chrystusa. Modlitwy wypowiedzianej przez naszego Mistrza i Pana już po ustanowieniu Najświętszego Sakramentu i sakramentu kapłaństwa. Za chwilę wszyscy, Chrystus i apostołowie, udadzą się do Getsemani, tam zacznie się Jego męka. A Chrystus modli się za apostołów, za tych wszystkich, którzy uwierzą ich świadectwu i zwłaszcza dwa wersy z tej modlitwy przykuły uwagę ówczesnego jeszcze diakona Józefa Ratzingera. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. Najpierw słowo święty. Tylko Bóg jest święty. To słowo określa naturę Boga. A potem prawda o człowieku. Człowiek staje się święty w miarę zbliżania się do Boga. Ale bycie z Bogiem oznacza rezygnację z czystego ja i jednoczenie się we wszystkim z wolą Bożą. Jednakże to uwalnianie się od własnego ja może okazać się bardzo bolesne i nigdy nie dokonuje się na zawsze, bo zawsze trwa, aż do końca życia.
I to odnosi Benedykt szesnasty do święceń kapłańskich. Pisze: wyrażenie uświęć może w sposób bardzo konkretny oznaczać święcenia kapłańskie. W tym rozumieniu, że Bóg żywy usilnie domaga się od człowieka oddania mu się na służbę. Poprzez słowa uświęć, czyli konsekruj ich w prawdzie, Jezus modli się do Ojca, by włączył dwunastu do Jego misji, by wyświęcił ich na kapłanów. I zaraz czyni odniesienie do Starego Testamentu i do obrzędu święcenia pewnych ludzi z rodu kapłańskiego na służbę Najwyższemu. Wydaje się, pisze dalej Benedykt szesnasty, że widzimy tutaj w całej okazałości również obrzęd starotestamentowego wyświęcania na kapłana. Ten, którego wyświęcano, był dokładnie oczyszczany przez całkowite obmycie, aby w dalszej kolejności mógł przywdziać święte szaty. Obie te rzeczy razem wzięte oznaczają, że posyłany miał się tym sposobem stać się nowym człowiekiem. Ale w Nowym Testamencie ten obrzęd starotestamentalny nabiera zupełnie nowego, jakże głębokiego znaczenia. To, co w starotestamentowym obrzędzie było tylko symbolicznym wyobrażaniem, w modlitwie Jezusa stało się rzeczywistością, ponieważ jedynym obmyciem mogącym realnie oczyścić ludzi jest prawda, czyli sam Chrystus. To On, Chrystus, jest tą nową szatą zapowiedzianą w zewnętrznym obrzędzie rytualnego przyobleczenia. Uświęć, konsekruj ich w prawdzie, znaczy zanurz ich, Ojcze, całkowicie w Jezusie Chrystusie, który jest prawdą, aby spełniło się w nich to, co święty Paweł opisał jako fundamentalne doświadczenie apostolatu. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus.
Przypominają się przy tym inne słowa, tym razem z listu świętego Pawła do Rzymian. Przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa. Przyobleczcie się w Chrystusa. I osobisty wątek tego tekstu, kończący rozważanie na temat katolickiego kapłaństwa. Tamtego wieczoru przed święceniami utkwiło głęboko w mej duszy prawdziwe znaczenie święceń kapłańskich w oderwaniu od jakiegokolwiek aspektu ceremonialnego. Oznacza ono bycie nieustannie oczyszczanym i przenikanym przez Chrystusa, aby to On mówił i On działał w nas, a nie my sami. Dotarło do mnie, że ów proces stawania się jednym z Nim i pokonywania tego, co stanowi jedynie mnie samego, trwa przez całe życie i obejmuje zarazem bolesne momenty uwalniania się i odnawiania. Tym samym słowa z Ewangelii Świętego Jana z rozdziału siedemnastego stały się dla mnie wskazówką na całe życie. Uświęć ich w prawdzie. Twoje słowa są prawdą. Ja ich posłałem jako świadków prawdy. Te słowa Benedykta, które on określił swoim testamentem duchowym, dedykuję wam, drodzy diakoni, którzy za chwilę przyjmiecie święcenia kapłańskie, którzy za chwilę wobec Kościoła tu zgromadzonego odpowiecie na tak ważne stawiane wam przeze mnie biskupa udzielającego wam święceń w imię Chrystusa pytania. A pytanie pierwsze brzmi następująco. Czy chcesz pilnie i mądrze pełnić posługę słowa, głosząc Ewangelię i wykładając prawdy katolickiej wiary? Pytanie, które w świetle testamentu Benedykta szesnastego może przyjąć kształt: czy chcesz głosić prawdę, czyli zanurzać się w tę jedyną prawdę, którą jest Jezus Chrystus.
Drugie pytanie, które za chwilę zabrzmi. Czy na chwałę Boga i dla uświęcenia chrześcijańskiego ludu chcesz pobożnie i z wiarą sprawować misteria Chrystusa, a zwłaszcza eucharystyczną ofiarę i sakrament pokuty, zgodnie z tradycją Kościoła? A w myśl tego, co chciał nam przekazać jako skarb swego serca Benedykt szesnasty, to pytanie przybiera kształt: czy chcesz tak bardzo zespolić się z Chrystusem, aby ukazywać światu ogrom Jego miłości miłosiernej do każdego człowieka? Pytanie trzecie. Czy chcesz razem z nami wypraszać Boże miłosierdzie dla powierzonego Ci ludu, modląc się nieustannie według nakazu Chrystusa? I możemy to rozumieć jako: czy chcesz nieustannie stać przed Bogiem i służyć Mu w drugim człowieku? To jak to się wypowiada tuż po konsekracji w drugiej modlitwie eucharystycznej. Pytanie czwarte. Czy chcesz coraz ściślej jednoczyć się z Chrystusem, Najwyższym Kapłanem, który z samego siebie złożył Ojcu za nas nieskalaną ofiarę i razem z Nim poświęcać się Bogu za zbawienie ludzi? A to pytanie brzmieć może, jak uczy nas Benedykt szesnasty, czy chcesz być nieustannie oczyszczanym i przenikanym przez Chrystusa, aby to On mówił i On działał w tobie, a nie żebyś tylko sam od siebie mówił i od siebie działał. I na koniec pytanie piąte. Czy mnie i moim następcom przyrzekasz cześć i posłuszeństwo? To znaczy, czy chcesz każdego dnia uwalniać się od własnego ja i po, pozwalać prowadzić się tam, gdzie niekiedy nie będziesz chciał, aby w ten sposób paradoksalnie doświadczać pełni swej wolności i przedziwnego bogactwa miłości Bożej?
Jeżeli z waszych ust, drodzy diakoni, kandydaci do prezbiteratu, pięciokrotnie zabrzmi odpowiedź pozytywna, wtedy rozumiejcie, do was w sposób szczególny odnoszą się słowa prologu z Ewangelii Świętego Jana, gdzie ukochany uczeń Chrystusa pisze: wszystkim tym jednak, które je, czyli boski Logos, jednorodzonego Syna Bożego przyjęli, ono, boski Logos, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. I te słowa możemy trawestować, mówiąc i stwierdzając jak najbardziej uroczyście. Wszystkim tym, którzy w ten sposób odpowiedzieli na powołanie i wybranie ze strony Chrystusa, dał On moc przemieniania chleba w ciało Pańskie i wina w Jego krew, a także moc odpuszczenia grzechów, ponieważ stali się Jego wybranymi synami, gdyż ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. I ponieważ narodzili się z Boga, a nie z krwi, nie z żądzy ciała, nie z woli męża, przedłużają historię tego, tych stwierdzeń, które wieńczą Ewangelię Świętego Jana. Jest wiele innych rzeczy, których Jezus dokonał, a które, gdyby je szczegółowo opisać, to sądzę, że cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by trzeba napisać. Bo te księgi o dokonaniach Jezusa, mocą udzieloną przez Niego Jego kapłanom, te dzieła nieustannie pisane są w całych dziejach Kościoła, trwających już prawie dwa tysiące lat.
W historię tych dzieł Jezusowych macie być wpisani także wy, drodzy diakoni. I to w taki sposób, w jaki zechciecie przyjąć i publicznie wobec nas wszystkich oświadczyć. I dlatego moje życzenie, a jednocześnie błogosławieństwo. Niech Bóg, który rozpoczyna w was dobre dzieło, sam go dokona. Amen.